Bum tarararara, euro nadal trwa. Kogo chcesz, graczu, ja wiem. Betfana!
Dobry wieczór Państwu. 14 dzień marca 2021 roku. Mamy nadzieję, że ten dzień, ten wieczór przejdzie do historii polskiego futbolu. Mak, jednak nie, kapitalnie zrobił to Mak! Mak! I niestety tracimy bramkę. Fenomenalna akcja Maka. Słowacy, szansa, gol niestety. Jest ten, który szaleje przy stałych fragmentach. Milan Skriniar.
Z takim systemem 5-3. Uwaga, Gerard Moreno, piłka w bramce, spalony, bramka, a więc bramka niestety.
Dobre dogranie do Forsberga. Trzeba uważać, Forsberg w polu karnym, wciąż Forsberg i 1-0 dla Szwecji. Najgorszy początek, jaki mógł tylko być. Zaczyna Kulusevski być już na wysokości naszego pola karnego. Kulusevski, trzeba uważać, Kulusevski szuka miejsca do oddania strzału. Forsberg 2-0 po meczu. Zagranie na wolne pole do Kulusevskiego. Kulusevski obrócił się. No i teraz będzie głośniej Claesson. Claesson! Koniec złudzeń, koniec marzeń. Koniec myślenia o czymkolwiek. Szkoda.
Dzień dobry, futbol bez cenzury, udział reprezentacji Polski na Euro 2020. Dziękuję 10 ostatnim osobom, które postanowiły pozostawić subskrypcję. Nowe osoby oczywiście gorąco zachęcam do zrobienia tego. Także przypominam, że z kodem FOOTBREAK po wpłacie minimum 50 zł na stronie BETFAN otrzymujecie freebet w wysokości 60 zł, więc łącznie na start macie 110 zł. A teraz przejdźmy do tego, co w dzisiejszym materiale jest najistotniejsze, czyli podsumowanie nieudanego występu Polaków na Mistrzostwach Europy 2020. Zapraszam. Kluczem do awansu do 1/8 finału miał być mecz otwarcia. Tym razem był on jeszcze ważniejszy niż zwykle, gdyż graliśmy w nim z teoretycznie najsłabszym rywalem, czyli ze Słowacją, która na turniej dostała się dzięki Nations League.
3 punkty w spotkaniu w Sankt Petersburgu dawałyby korzystną pozycję wyjściową przed spotkaniami z trudniejszymi przeciwnikami. Tymczasem nasza kadra w meczu ze Słowacją zawiodła. Już wtedy łatwo było zauważyć, że piętą achillesową reprezentacji Polski jest defensywa. Biało-czerwoni rozpoczęli mecz odważnie, w stylu, jaki rzadko oglądamy w wykonaniu naszych piłkarzy. Jednak gdy tylko do ataku ruszyli Słowacy, to zakończyło się katastrofą. Fatalny błąd popełnił Bartosz Bereszyński, a za sekuracją nie dał sobie rady Kamil Jóźwiak i efektem był pechowy samobój Wojciecha Szczęsnego.
Mak! I niestety tracimy bramkę.
Gdy już udało się wyrównać za sprawą Linettego, to kolejna niefrasobliwość w defensywie przyniosła drugą bramkę Słowakom. Po stałym fragmencie gry niepilnowany Milan Skriniar miał mnóstwo czasu, by opanować na 13 metrze piłkę, obrócić się i posłać ją do siatki.
Szansa, gol, niestety.
A to wszystko przy 8 polskich zawodnikach z pola obecnych w polu karnym.
Jest ten, który
Grająca w dziesiątkę po całkiem niepotrzebnej czerwonej kartce dla Grzegorza Krychowiaka kadra nie była już w stanie przeciwstawić się dobrze grającym w obronie Słowakom, którym do zwycięstwa wystarczyły dwa celne strzały. Co więcej, były to dwa celne uderzenia Słowaków w całym turnieju. Nasi pierwsi rywale przeciwstawili się nam przede wszystkim walką o piłkę. Odnotowali w tym meczu aż 19 przechwytów przy 6 Polaków i 31 wybić piłki, Polska 7. Na błędy wskazał wyraźnie Jan Bednarek, który w pomeczowej wypowiedzi użył słów. Szczerze to zagraliśmy jak juniorzy. Kontrolowaliśmy spotkanie, mamy posiadanie i jakiś brak przekonania, brak konsekwencji i dajemy im strzelić bramkę. Byliśmy bardzo dobrze przygotowani, wiedzieliśmy, co mamy robić. Dwa głupie juniorskie błędy i przegrywamy. Podobnie było w meczu z Hiszpanią. Choć był on w naszym wykonaniu znacznie lepszy niż ze Słowacją, to bramkę straciliśmy na własne życzenie. Alvaro Morata wykorzystał fakt, że Bartosz Bereszyński złamał linię spalonego i z bliska skierował piłkę do siatki.
5-3. Uwaga, Gerard. Piłka w bramce, spalony.
Nam zabrakło centymetrów, by przed przerwą odpowiedzieć bramką, ponieważ Karol Świderski trafił w słupek, a Robert Lewandowski nie wykorzystał sytuacji sam na sam. Na szczęście tym razem po wyrównaniu na początku drugiej odsłony meczu udało się dowieść chociaż remis do końcowego gwizdka sędziego.
Lewandowski gol!
Ale i to mogło się nie udać przez kolejny błąd, gdy Jakub Moder sfaulował w polu karnym Moreno. Jednak w tym meczu pokazaliśmy, że my także potrafimy walczyć o każdą piłkę i w liczbie przechwytów ponad dwukrotnie przeważaliśmy nad Hiszpanami. Wynikało to jednak w sporej części z faktu, że to rywale w głównej mierze grali piłką, utrzymując się przy niej przez 76% czasu gry. Tymoteusz Puchacz mówił po meczu: trzeba pochwalić nas jako drużynę, jako kolektyw. Kilka osób zarzucało nam, że nie ma drużyny. Dzisiaj odpowiadam, mamy drużynę.
Tym razem nie było więc meczu o honor. Stawką starcia ze Szwecją był awans do 1/8 finału. Ważny był fakt, że nie musieliśmy oglądać się na wynik spotkania Hiszpanii ze Słowacją. Niezależnie od niego zwycięstwo premiowałoby nas awansem. Wszelkie założenia taktyczne szybko jednak trzeba było zrewidować za sprawą kompilacji błędów. Najpierw Bartosz Bereszyński łatwo przegrał walkę o piłkę z Aleksandrem Isakiem, a następnie w futbolówkę nie trafił Jóźwiak, co otworzyło szansę przed Emilem Forsbergiem. Koniec końców nie zdążył go zablokować Jan Bednarek i na tablicy świetlnej widniał wynik 0-1.
1-0 dla Szwecji. Najgorszy początek, jaki mógł tylko być.
Minęło dopiero 81 sekund gry, co sprawiło, że był to drugi najszybszy gol w historii Mistrzostw Europy po trafieniu Rosjanina Kiriczenki w meczu z Grecją podczas Euro 2004. Rekord wynosi 67 sekund. Rozpoczęło się więc mozolne odrabianie strat. Doskonałą szansę miał Robert Lewandowski, ale w sytuacji, w której trafiłby w 99% przypadków, ostemplował dwukrotnie poprzeczkę.
Jeszcze raz poprzeczka, gol!
By osiągnąć coś więcej, przed przerwą brakowało dokładności.
Gol! Moim zdaniem chyba było.
Znamienna była statystyka dośrodkowań. Na 26 piłek posłanych w pole karne Szwedów do celu dotarły tylko dwie. Stanowi to zaledwie 8% skuteczności. Gdy już stwarzaliśmy sobie sytuacje strzeleckie, to w szwedzkiej bramce dobrze radził sobie Robin Olsen. Tymczasem Szwedzi wyprowadzili kontraatak dzięki stracie Grzegorza Krychowiaka i Emil Forsberg po raz drugi umieścił piłkę w siatce.
Strzał Forsberg 2-0 po meczu.
Szybko jednak wróciliśmy do gry po pięknym golu Roberta Lewandowskiego.
Ostry kąt Lewandowski, aj, pięknie! Robert odpowiada!
Do bramki trafił również Jakub Świerczok, ale znów zabrakło odrobiny szczęścia.
Aj, niespalony.
Wysunięte poza linię spalonego kolano napastnika Piasta Gliwice sprawiło, że sędzia słusznie tej bramki nie uznał. Kilka minut przed końcem wreszcie Przemysław Frankowski wykonał jedno z nielicznych celnych dośrodkowań, tym samym po części rehabilitując się za stratę drugiej bramki i Lewandowski wyrównał.
Pole karne Robert Lewandowski 2, 2, 2, 2, 2, do
Do końca walczyliśmy o wygraną, ale marzenia zniweczył kolejny błąd defensywy. Otoczony przez polskich obrońców Dejan Kulusevski wyprowadził podaniem na czystą pozycję Wiktora Claessona, a ten wbił ostatni gwóźdź do polskiej trumny z napisem Euro 2020.
Claesson, Claesson, koniec złudzeń, korzeń marzeń, koniec myślenia o czymkolwiek, szkoda.
Turniej dla nas się więc zakończył. Przyczyn tego biegu zdarzeń można szukać w wielu aspektach. Na pewno główną z nich jest gra defensywna. W ataku nie zagraliśmy najgorzej, bo 4 zdobyte bramki to wyrównanie wyniku z Euro 2016, gdzie przecież doszliśmy do ćwierćfinału i rezultat lepszy niż na Euro 2008 i 2012 razem wzięte. I wreszcie Robert Lewandowski zagrał najlepszy turniej reprezentacyjny. Jego 3 strzelone Są najlepszym wynikiem turniejowym polskiego piłkarza od 1982 roku, gdy Zbigniew Boniek czterokrotnie trafił do siatki na Mistrzostwach Świata. Jednak więcej goli od reprezentacji Polski na trwającym turnieju straciły tylko zespoły Turcji, Rosji i Macedonii Północnej. Piłka trafiała do naszej siatki sześciokrotnie, co jest najgorszym wynikiem od mundialu w Korei Południowej i Japonii w 2002 roku, gdy rywale wbili nam 7 bramek. Poza słabą defensywą, nierówną formę zaprezentował w bramce Wojciech Szczęsny. Bardzo dobrze spisał się w meczu z Hiszpanią, ale już ze Słowacją i Szwecją obronił zaledwie połowę strzałów rywali w światło bramki. W środku pola natomiast zawiódł po całej linii Grzegorz Krychowiak, który w meczu ze Słowacją w głupi sposób osłabił zespół, a ze Szwecją sprokurował akcję bramkową na 2-0. Zawiodły też wahadła, które w ustawieniu z trójką stoperów odgrywają bardzo istotną rolę. Od 2002 roku biało-czerwoni zagrali na ważnych turniejach 22 mecze. Wygrali raptem 6, z których połowa była tak zwanymi meczami o honor. Mające jakieś znaczenie spotkania wygraliśmy tylko 3. Wszystkie podczas Euro 2016. W mediach rozpętała się burza na temat przyszłości Paulo Sousy. Można jednak śmiało postawić tezę, że to nie Portugalczyk jest winny niepowodzenia, lecz Zbigniew Boniek. Błędem nie było bowiem zwolnienie Jerzego Brzęczka, ale zbyt późna decyzja. Widać bowiem było wyraźnie, że pod okiem byłego trenera Wisły Płock kadra się nie rozwija. Pamiętajmy też, że pojawiła się szansa na odpowiednio szybką zmianę, gdy przesunięto turniej o rok. Paulo Sousa miał na przygotowania zaledwie kilka miesięcy. Biorąc pod uwagę, że jest szkoleniowcem zagranicznym, trudno było się spodziewać, że w tak krótkim czasie zdąży poznać zespół i piłkarzy. Za przykład dla Polaków stawia się postawę reprezentacji Węgier, która dzielnie walczyła do samego końca w grupie śmierci, w której skazywano ją na porażkę. Warto więc o tym pamiętać, że prowadzący kadrę Madziarów Włoch Marco Rossi pracuje z reprezentacją od prawie 3 lat. Miał więc czas, by wprowadzić swoje założenia taktyczne, a takowe z pewnością ma też Paulo Sousa. Za kadencji Portugalczyka nasi kadrowicze potrafią momentami grać atrakcyjny dla oka futbol. Pod warunkiem, że są skoncentrowani, a nie prześpią pierwszej połowy jak ze Słowacją lub Szwecją. Gra kadry Brzęczka męczyła widza, a obecnie potrafi pokazać kilka ciekawych akcji, szukając rozwiązań innych niż długa piłka do Lewandowskiego.
Sousa nie trzyma się także uparcie taktyki, gdy widzi, że zespołowi nie idzie. Wprowadzając odpowiednie zmiany personalne, koryguje ustawienie adekwatnie do wydarzeń boiskowych. Nie przywiązuje się też do nazwisk, o czym świadczy na przykład rezygnacja z Kamila Grosickiego, a także stara się wprowadzać młodych piłkarzy takich jak Kamil Piątkowski, choć on akurat na Euro nie pojawił się na placu gry, Tymoteusz Puchacz czy bardzo chwalony Kasper Kozłowski, który został najmłodszym piłkarzem w historii Mistrzostw Europy. Ze słów Roberta Lewandowskiego po meczu ze Szwecją wynika też, że Sousa zmienił również myślenie wśród zawodników. Nasz kapitan powiedział: po turnieju łatwo mówić, ale mimo trudnych momentów, w których się teraz znajdujemy, wierzę w chłopaków i widzę jakieś światełko w tunelu. Zaszczepiona została w nas inna pewność siebie, inna mentalność niż była do tej pory. Może warto byłoby więc, wbrew opiniom niektórych dziennikarzy i ekspertów, dać Portugalczykowi więcej czasu i szansy na spokojną pracę z drużyną. Zbigniew Boniek zapowiedział parę dni temu: ja go nie zwolnię z funkcji selekcjonera. Bardzo bym chciał, żebyśmy u nas w kraju mieli kilkunastu trenerów o takiej mentalności, kreatywności, podejściu do pracy, chcących, by drużyna grała w piłkę i uczących piłkarzy. Ale praca trenera polega też na szczęściu. Nam tego trochę brakuje. Trudno jednak przewidzieć los selekcjonera, ponieważ będzie on już zależał od nowego prezesa Polskiego Związku Piłki Nożnej, którego wyłonią sierpniowe wybory. Czas więc pokaże, kto poprowadzi reprezentację Polski we wrześniowych meczach eliminacji mundialu. Sam Paulo Sousa jest gotowy, by kontynuować pracę w naszym kraju i patrzy na nią z optymizmem. Na konferencji prasowej po meczu ze Szwecją odniósł się do tego tematu słowami: droga, jaką podążamy, jest klarowna. Jesteśmy agresywni wobec rywali i gramy bliżej nich w środkowej strefie. Tworzymy więcej sytuacji. Jestem zadowolony z decyzji, jakie podejmowałem. Mój kontrakt kończy się wraz z końcem eliminacji do mundialu. Będę czekał na nowego prezesa związku, z nadzieją, że będę kontynuować rozwój zespołu. Rośniemy. Mamy wszelkie możliwości, by już wkrótce grać lepiej. A co wy sądzicie o tym temacie? Czy Paulo Sousa powinien sprawować dalej funkcję naszego szkoleniowca, czy jednak nie? Oczywiście zachęcam gorąco do dyskusji w komentarzach i także prosiłbym was o podzielenie się opinią odnośnie całościowego występu biało-czerwonych na Euro 2020. Na pewno nie liczyliśmy, że zakończymy go w takim stylu, bazując na zapowiedziach przedturniejowych, ale piłka jest dyscypliną, która jest bardzo niesprawiedliwa i myślę, że dosadnie było to widoczne podczas fazy grupowej. Wiele błędów się przytrafiło, były jednak również momenty, w których mogliśmy z optymizmem patrzeć w przyszłość. Finalnie kończymy Fazę grupową z jednym punktem na ostatnim miejscu. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Nowe osoby zachęcam do subskrybowania kanału. Więcej czasu Wam nie zabieram. Tym samym kończymy materiały o reprezentacji Polski na Euro 2020. Bardzo przyjemnie było. Była otoczka, działo się, miałem przyjemność pojechać na mecz ze Słowacją. Mimo porażki na pewno nie ma czego żałować. Koniec mistrzostw, do widzenia.